Cześć, witam Was Dawid, Car Audio Śrem. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na unboxing wzmacniacza, którego jeszcze pewnie nie mieliście okazji widzieć. Nie ma na co czekać, otwieramy. Dobrze, a więc zaczynamy. Kamera odpowiednio ustawiona. Wzmacniacz leży na skrzyni, która pójdzie do Alfy sto pięćdziesiąt dziewięć, a w tej paczuszce również znajduje się wzmacniacz, który będzie w Alfie sto pięćdziesiąt dziewięć. Co to za wzmacniacz? Jest to nowość. Zaraz zobaczycie wszyscy, jak wygląda. Wzmacniacz został zakupiony przez Macieja u Rafała z Oldtimer Squad. Dzwoniłem do niego dwa dni temu. Wzmacniacz, który Maciej chciałby, powiedzmy, do Alfy dobrać, to taki, który odda jeden kilowat. A taki wzmacniacz już widzieliście na naszym kanale, a mianowicie Kicks Tornado. Tam oddał dziewięćset sześćdziesiąt watów. Więc też wpadł pomysł na Kicksa Tornado. Oryginalna, nieprzerobiona paczuszka. Chodzi paczuszka, co ja mówię. Nieprzerobiona instalacja plus Big trzy i jeden kilowat pod kontrolą można grać. W zależności od formy alternatora. Paczuszka przychodzi tak zapakowana. Tutaj mamy kolejną warstwę. Kontakt w sprawie tego wzmacniacza. Rafał, Oldtimer Squad. Tam możecie się kontaktować na Facebooku. Zawsze macie pytania, coś Wam podpowie. I jedna taka rzecz. Za jakiś czas, w czerwcu planuję udać się do Rafała w okolice Piły, Oldtimer Squad, i zobaczyć, co on tam grzebie. Bo grzebie z tego, co jak z nim rozmawiałem, kilka ciekawych projektów i chciałby to pokazać u nas na kanale Car Audio Śrem, bo widzi, że tutaj ludzie się gromadzą, którzy interesują się car audio, więc pokażemy Wam to. Dobrze, a więc tak. Karton przejdzie tutaj i widzę już tu D L Audio Gryphon Pro jeden kropka trzy tysiące dwieście. Wzmacniacz ten <clears throat> będzie podłączony do Kicksa Headshota. Cewki tam są dwuomowe, więc będzie w jeden ohm podłączony, ale wzmacniacz ten jest stabilny do pół ohma, gdzie ma trzy dwieście, w jednym ohmie ma dwa i pół tysiąca watów, ale są testy w internecie, gdzie Rosjanie testowali go na spiętego pod zero dwadzieścia pięć i chodził.
Tak wygląda w środku. Jak widzicie, kolor naprawdę jest ładny. I co tutaj mamy? W pudełku mamy zawieszkę D L Audio. Mamy pilota. Od razu Wam go omówię, bo też Maciej zdecydował się na ten wzmacniacz przez tego pilota. Chce on w Alfie zamontować y, tak zwaną basgajgę, a więc kontrolę basu bezpośrednio y, przy ręce mieć, niezależnie od poziomu wokalu. A tutaj jest dodatkowo, podejdę, zobaczycie, wyposażona kontrolka, wyostrzę, o, mamy tutaj woltaż, napięcie jakie jest na wzmacniaczu, temperaturę, diodę clip i kontrolkę pokrętu. Pokrętu chodzi z lekkim oporem na takich przeskokach, jak, jak grzechotka, więc bardzo fajnie. I to był jeden z głównych powodów też, dla którego Maciej podjął bardzo szybko decyzję. Już za Macieja to odpakuję. O, tak jest. Czytelnie. Kolor jak wzmacniacza. I co tu mamy jeszcze dalej? Mamy kable, śrubki i mamy większą naklejkę D L Audio. Podejrzewam, że Maciej ją przyklei. Kabel tu pokazywałem, to był pilot, śruby i to jest zestaw. Pudełko wzmacniacza pokazuję. Tutaj mamy po rosyjsku, ale odszyfrujemy. dwa tysiące pięćset watów jeden ohm, trzy tysiące dwieście pół ohma. Wymiary pięćdziesiąt trzy centymetry na dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa. Klasa D, jednokanałowy, w czterech ohmach tysiąc watów, w dwóch ohmach tysiąc pięćset. Ale nie ma co czekać. Pokażmy, jak wygląda główny gracz. Wzmacniacz prezentuje się bardzo ładnie. Bardzo fajny kolor. Zwraca uwagę. No powiem Wam, że jeden z najładniejszych wzmacniaczy, jaki widziałem. Bardzo fajny.
Będziemy go testować i najprawdopodobniej z uwagi na to, że <coughs> Maciej ma ograniczoną możliwość wydajności prądowej tego wzmacniacza, to wrzucimy go do testów razem z tą skrzynią do Lupo. Zobaczymy, jaki wynik strzeli i później ostatecznie jakby to wyglądało w aucie, które nie ma L T O, nie ma przeróbek. Jak to wygląda? Wzmacniacz bardzo ładny ma kolor. Wejdę tak, żebyście widzieli. I tak, gniazda prądowe to myślę, że pięćdziesiąt siedemdziesiąt, podobne wielkością jak w Taramsie A D dziesięć tysięcy. Tutaj końcówki do głośników. Myślę, że dziesiątki wejdą. O, Gryfon. No ale powiem wam, że kolor jest naprawdę kosa, nie? Ładnie pomalowany. I tutaj mamy tak. Protect, Power Clip, wtyczkę do wzmacniacza, mostek, bridge, yy, co ja mówię, mostek, wejście in, out, lewe, prawe. Yy, tutaj mamy gain, L P F, subsonic, yy, frequency i bass boost. Wzmacniacz wygląda tak. Od spodu widzicie plomba, produkcja. Bardzo fajny wzmacniacz. Wkrótce ruszą testy. Zobaczycie, jak wygląda kontrolka. I w połączeniu z Kixem Headshotem myślę, że Maciej będzie miał duże, yy, duży przeskok, bo aktualnie wzmacniacz Bose, który tam jest, jest wielkości mniej więcej na Instagramie możecie zobaczyć, niestety bez porównania, trochę większy niż tutaj ta kontrolka. Dobrze, na dzisiaj kończymy. Tak jak mówiłem, jesteście zainteresowani takim wzmacniaczem Oldtimer Squad, wkrótce tam się pojawia z kamerą. Zobaczycie, co tam się dzieje, bo też naprawdę jest wesoło. My działamy sobie z Lupo, z Kedi. Wkrótce ruszymy z pokazem yy, budowania paczki. Będziemy kupować sklejki, więc projekty przyspieszą. Pozdrawiam Was, pamiętajcie, subskrybujcie kanał, łapka w górę. Ja Was pozdrawiam. Na razie, hej.